Cześć wszystkim, witajcie po mojej przerwie. No, prawie tygodniowej. Albo nawet ponad tygodniowej. Dobrze, teraz jest nieważne. Bardzo wam dziękuję, żeście ze mną byli, że subskrybowaliście, że oglądaliście moje filmiki. Dziękuję wam za to niezmiernie. Naprawdę jest to dla mnie... <laughs> Jestem dumny, że <laughs> mam takich widzów. No tak, tak. I od razu ogłaszam, że mój kanał powraca do pełnej, po prostu pełnej dyspozycji. Od razu mówię, że jak będę miał może więcej widzów, od razu z góry mówię. Nie mam zamiaru robić czegoś takiego. Dawajcie mi łapkę w górę, dobijemy tam do 2000. Jeśli nie, to strzelam focha. Bo to jest zupełnie wtedy bez sensu i nie ma to po prostu niczego. Tu jest szkód. Kurde, znowu mam coś gorszego. Dobrze, dobra, nieważne, nieważne. To tutaj idzie, a to idzie i jeszcze jakie to jest. Zawartość odporności na ogień, to jest wszystko do tego. To nie mogę już tutaj nic... Dobra, więc bardzo wam chciałem jeszcze raz podziękować. Podziękować wam za wszystko. Po prostu wszystko. Jesteście ze mną, jesteście naprawdę niesamowici. Dla mnie to jest coś niewiarygodnego. Mikrofon się nowy szykuje, więc od razu wam ogłaszam. Krzesło oczywiście już do wymiany także jest. Więc to wszystko będzie ogarnięte ładnie. Tylko dla was. Naprawdę dziękuję wam. Dziękuję wam, bo zobaczyłem niektóre komentarze, gdy widziałem, że zwiększają się subskrypcje, że po prostu przybywa mi tych widzów. Postanowiłem, że będę nagrywał, bo to jest bez sensu, żeby się marnować, skoro was jest tutaj tak dużo i chcecie być, chcecie oglądać filmy. No weź nobie! Wypad. No jaki nob? A niech się coś zje. Mam cię w dupie. Ja chcę. Hihi. Haha. Idiota. Wypad. Ja chcę... No weź no, nie łaź za mną, palancie. O, jest. Głosiciele się trafili. Czekajcie, zrobimy tak. Jak pomoc, to pomoc. Jedziemy tak. Nie. No, dawać w nich. A ja sobie będę tylko laury zbierał. Jecho. Będzie epicko. Kurczę, żeby czasem mnie znowu coś nie zjadło. O, zamrozić ich trzeba. Uj, nie. Ty, palancie. Mnie tu nie wiesz. 20 levela oni mają. Mocni są. Muszę przyznać. Jak na takie levele.
No bo w sumie, no bez przesady. Dawajcie dwójeczka. I on tu zaraz się nim zajmie. I juhu, mroczne monety. Esencja, esencja. Kwarc. Spoczko. Bardzo... O, esencja. Dobrze. Więc tak. Jest już w miarę okej. Lecimy dalej. Lecimy dalej nabijać levele. To jest przede wszystkim dla nas cel dzisiejszy. Nabić sobie troszeczkę levele, ale pójdziemy sobie dzisiaj w inne troszeczkę miejsce. Czy ja oddałem questa? Oddałem questa. Okej. Więc chodźmy. Już jestem naprawdę szczęśliwy, że powróciliśmy do nagrywania. Dziękuję wam, że jesteście ze mną. Ostatni raz wam dziękuję. Jesteście fenomenalni. Ja was kocham, po prostu uwielbiam was. Że wy jesteście ze mną. To jest naprawdę coś niesamowitego. Jeszcze raz wielkie dzięki. Noby. Kurde. No, mnie zaraz coś zje. Czekajcie, przywołamy naszego gwardzistę i rozwalić. On jest strażnik? Moi koledzy zawsze na niego mówią strażak. Kurde, zabili mi go. Teraz to nie skończył się czas. Go zabili po prostu. Zabiliście mi go. Gnidy! Płacicie za to. Błagam was. Nie. No, ja chcę je wziąć. Nie, znowu się będę musiał nim ratować. Ha. Dzięki niemu to ja w ogóle tu żyję. No dawaj, pomogę ci. O, znowu go zjechali. Ja ich zjechałem. Miałem taką esencję, ale nie niebieską, tylko jakąś czerwoną albo inną. Że zdejmowałem ich po prostu na hita. Uhuhu. Nie no, to jest okej. Nareszcie. Wiecie, ile na niej zbierałem? One są na pewno lepsze, o wiele od tych moich zielonych. I może moje zielone mają dużo tych różnych kryształków i innych dziadostw. Co wy na to? Damy się zabić, tylko się weźmiemy przez tę wiedzę. Musimy polecieć do miasta, to wszystko ogólnie obczaić. Dobra, damy się zabić. No strzelaj szybciej, dziadu. Zanim ona zabije tego, to ja go szybciej zdejmę i tepnę się do miasta.
Ziarnko kawy tylko sobie wezmę. Okej. Już tepamy się, tepamy się. Wielki magiku. Rusz się, że tak powiem. Okej. Więc teraz tak. To mam na łapkach. Jakie one są. Wartość zbroi. Plus wartość zbroi 28 to punktów życia. Okej, czyli tu mi się wszystko podnawia. A tutaj plus wartość zbroi, wartość życia trochę większa, ale wartość zbroi jest mniejsza, więc je wywalam. Takie krótkie podsumowanie było. Okej. Więc tak, ja się już będę z wami żegnał. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Naprawdę jesteście fenomenalni. Po raz kolejny powtarzam. Jesteście świetni. Naprawdę jesteście świetni. Dziękuję wam za to. Wielkie dzięki. Trzymajcie się. Oglądajcie moje odcinki. Subskrybujcie, lajkujcie, róbcie co chcecie, ale nie zostawiajcie mnie. Dzięki mnie, dzięki wam, ja po prostu, mój kanał istnieje. Dzięki wielkie. Trzymajcie się. Cześć.